Dziś wyjątkowy dzień. Huawei Polska jest w siedzibie naszego dystrybutora BayWa r.e.
W BayWa r.e. stawiamy na długofalowe partnerstwo oraz na marki, które są sprawdzone przez naszych klientów i cieszą się zaufaniem.
Jesteśmy dzisiaj w BayWie, żeby przeprowadzić szkolenie inauguracyjne handlowo-techniczne dla zespołu BayWa Polska. Jest mi bardzo przyjemnie, że mam taką otwartą grupę, która zadaje tyle pytań, jest bardzo zaangażowana w to, jakie wartości dla klienta może przynieść Huawei i jakie wartości może przynieść nasza współpraca. Dlatego z jednej strony rozmawiamy technicznie o wartościach, które Huawei przynosi, a z drugiej strony rozmawiamy sprzedażowo, czyli jak o tym potrafić rozmawiać z klientem i w jaki sposób to klientowi przedstawiać.
Wiedza zdobyta podczas szkolenia przekłada się na profesjonalną jakość obsługi klienta, która jest dla nas najważniejsza.
Partnerstwo z firmą Huawei oznacza dla nas przesuwanie granic innowacji, wspieranie zrównoważonego rozwoju oraz osiąganie doskonałości we wspieraniu sektora energii odnawialnej. Dla naszych partnerów instalacyjnych to też świetna informacja, dlatego że zarówno oni, jak i ich klienci będą mogli korzystać z tych najnowocześniejszych technologii.
Rok 2024 zapowiada się bardzo obiecująco, mając u boku takich partnerów jak Huawei, który wspiera nas nie tylko produktowo, ale również szkoleniowo i projektowo.
Przed nami rok wspólnych działań i silnego partnerstwa. Będzie się dużo działo, obserwujcie nas.